Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Dzisiaj Was zapraszam na wyjątkowy filmik, specjalny filmik, w którym zdradzę Wam moje sekrety na udaną bezę pawlową. Pavlova to deser, który powstał w tysiąc dziewięćset dwudziestym szóstym roku bodajże na cześć prima balleriny właśnie o nazwisku Pawłowa. I od tamtej pory deser ten jest majestatyczny, piękny, popularny i słynący z tego, że nie każdemu wychodzi. Ja pawlową piekę już od dobrych kilku lat i wydaje mi się, że wychodzi mi to naprawdę całkiem nieźle. I właśnie w dzisiejszym filmie będę chciała Was przekonać, że deser jest naprawdę prosty do przygotowania, a stosując się do kilku zasad, mamy prawie pewność, że nasza pawłowa będzie piękna, okazała i co najważniejsze, bardzo, bardzo smaczna. Dajcie się przekonać, obejrzyjcie filmik. Dodatkowo Wam powiem, że ja nie jestem miłośniczką pieczenia, więc nie mam zdolności pod tym względem. Do tego filmu zainspirowała mnie książka. Książka Natalii Sońskiej, Co jeszcze mogę dla Ciebie zrobić? Teraz sobie pomyślicie, to jakaś książka kulinarna, czy jakie to ma nawiązanie? A no właśnie. Jest to drugi tom serii Jagodowa Miłość tejże autorki. Główna bohaterka, Jagoda, zwana przez siostrę uroczą Boróweczką, pracuje w cukierni, w cukierni słodkiej, cukierni, która się nazywa Słodka. I Jagoda uwielbia piec. Ja nie uwielbiam piec, ale Jagody popisowym numerem jest sernik, a moim zdecydowanie popisowym numerem jest pawłowa. I to jest wspólny mianownik mój i Jagody. To zobaczcie w takim razie, czy ta beza jest taka trudna, czy nie. Ona się troszeczkę piecze, więc będziemy mieli sporo czasu, abym do Was powróciła i opowiedziała Wam więcej o tej książce. No to lecimy. Kochani, do przygotowania naszej bezy będziemy potrzebowali sześć białek. Żółtka niestety w tym przepisie nam się nie przydadzą. Potrzebujemy sześć białek jajek kurzych i ja zawsze decyduję się na jajka w rozmiarze L. Kolejna rzecz niezbędna do przygotowania naszej bezy to szczypta soli, trzysta gramów cukru drobnego i to jest naprawdę istotne. Cukier musi być drobny. Nie proponuję cukru pudru i zdecydowanie nie polecam cukru klasycznego. Jedna łyżeczka octu winnego, ja zawsze decyduję się na ocet winny z białego wina oraz jedna łyżeczka mąki ziemniaczanej. Potrzebny również nam papier do pieczenia oraz coś do odrysowania kształtu naszej bezy. Może to być tortownica o średnicy dwadzieścia jeden centymetrów, a jeżeli nie macie tortownicy, nie martwcie się, wystarczy równie dobrze pokrywka od garnka. Przygotowanie naszej bezy zaczynamy od włączenia piekarnika, od tego, żeby ten piekarnik się nagrzał. Wybieramy opcję góra-dół. Ja mam piekarnik elektryczny i pierwsze pięć minut nasza beza będzie piekła się w wyższej temperaturze niż kolejne trzy godziny. I jak ustalić tą wyższą temperaturę?
Niestety trzeba znać swój piekarnik, jest to metoda prób i błędów, temperatura nie może być zbyt wysoka, bo chcemy, żeby nasza beza była jak najbardziej w kolorze białym, czyli żeby się nie przypiekła. Ja mam akurat piekarnik marki Amica i z tego, co się orientuję, to właśnie piekarniki tejże firmy mają taką tendencję do przypiekania. Ja tą temperaturę najwyższą ustawiam na sto trzydzieści stopni. Kiedy piekarnik mam już włączony na sto trzydzieści stopni, góra-dół, przypomnę, żaden termoobieg, zaczynam od narysowania kształtu koła na papierze do pieczenia i ten kształt to będzie plus minus kształt naszej bezy. Następnie wyjmuję jajka z lodówki i wbijam sześć białek do miski. Pierwsza istotna kwestia jest taka, że te białka muszą być naprawdę zimne, ważne, żeby były one z lodówki. A druga sprawa jest taka, że do naszych białek nie może się dostać nawet mini, mini, mini fragmencik żółtka. Jeżeli Wam to żółtko się dostanie, no to niestety, ale białka są do wylania i zaczynamy całą zabawę od nowa. Białka w misce, dodaję szczyptę soli i zaczynam miksować, ubijam pianę na sztywno. Muszę mieć stuprocentową pewność, że przy teście odwróconej miski piana się nie ruszy. Piana sztywna, pozostaje mi teraz dodać cukier. Mamy trzysta gramów drobnego cukru, który będziemy dodawać stopniowo, nie przerywając miksowania. Nie jest istotne zasadniczo, na jakich obrotach wykonujecie proces miksowania, natomiast istotne jest, żeby dosypywać ten cukier stopniowo. Jeżeli boicie się, że za bardzo Wam się ręka omsknie, polecam użyć do tego celu łyżki i dodawać stopniowo po łyżce, tak aby po prostu cukier idealnie nam w, naszych, w naszej pianie z białek się rozpuszczał. Kiedy cały cukier dodany, na sekundkę przerywam miksowanie i dodaję łyżeczkę octu z białego wina oraz łyżeczkę mąki ziemniaczanej. Miksuję ponownie i nie pozostaje mi nic innego, jak wyjąć pianę na wcześniej przygotowany papier do pieczenia z naszym okręgiem i formować bezę. I tutaj istotne jest, żeby zacząć bezę formować od boków, więc podnoszę bezę od boków, formując jej kształt. Dodatkowo to będzie po prostu ładnie wyglądało po upieczeniu. Kiedy beza już jest uformowana, specjalnie dźgam ją od góry, tak aby pozostały takie, wiecie, strzępki, nie wiem jak mam Wam to wyjaśnić, oraz aby pozbyć się nadmiaru powietrza. Tak przygotowaną bezę wkładam do piekarnika, wstawiam do piekarnika na środkowy poziom. Na pięć minut temperatura sto trzydzieści stopni. pięć minut minęło, zmniejszam temperaturę na sto stopni i bezę piekę przez trzy godziny. Pavlova w piekarniku, trzy godziny czekania, potem jeszcze też trochę będziemy czekać, ale to wszystko Wam będę mówić na bieżąco. A ja pozwólcie, że teraz przyjdę i opowiem Wam o książce, o książce Co jeszcze mogę dla Ciebie zrobić, autorstwa Natalii Sońskiej, która to właśnie mnie zainspirowała do nagrania tego filmu. Tak cały czas się zastanawiam, w jaki sposób mam Wam opowiedzieć o tej książce, żeby było to dla Was interesujące. I postawiłam na taktykę, zobaczymy czy słuszną, że opowiem Wam Tak, jakbym opowiadała koleżance. Ba, opowiadałam koleżance właśnie w zeszły weekend na temat tej książki, więc po prostu spróbuję odtworzyć tą rozmowę. Generalnie musicie wiedzieć, i to od tego muszę zacząć, że ja nie jestem taką miłośniczką czytania, jak co po niektórzy. Nie należę do osób, które siadają pod kocykiem i pochłaniają książki. Niestety, bardzo nad tym ubolewam. Jestem w jakimś stopniu osobą leniwą, zdarza mi się, kiedy mam wybór coś obejrzeć albo przeczytać, no niestety bardzo często wybieram YouTube, film, serial, ale książkę? A z tą książką było inaczej, przeczytałam ją w zaledwie dwa wieczory, więc no słuchajcie, to, to jest zawsze, to zawsze była najlepsza rekomendacja właśnie dla moich znajomych. Jeżeli ja przeczytam jakąś książkę i to jeszcze w trybie ekspresowym, to znaczy, że ona po prostu musi być dobra. I dokładnie tak. Ta książka spodobała mi się szalenie. A co w niej takiego wyjątkowego? Czy mam coś wspólnego z główną bohaterką? Zaraz do niej dojdziemy. Czy co sprawiło, że tak tą książkę pochłonęłam? Powiem Wam, że po prostu po ludzku polubiłam główną bohaterkę Jagodę. Nie mamy z Jagodą za bardzo nic wspólnego, oprócz tego, że właśnie naszym mamy popisowy deser, ona sernik, ja pawlową, ale po prostu ją polubiłam. Polubiłam i byłam bardzo ciekawa również, czy uda jej się w końcu znaleźć szczęście, bo Jagoda jest taką osobą, która szuka szczęścia, a życie, jej, a życie niestety jej nie zawsze w tym pomaga i rzuca jej kłody pod nogi. No to kim jest ta Jagoda? Jagoda jest dziewczyną, która jest właścicielką kamienicy. W tejże kamienicy na dole znajduje się cukiernia Słodka. Jagoda właśnie w tej cukierni pracuje, na co dzień zajmuje się generalnie na takim stanowisku, pracuje, że zajmuje się po prostu obsługą gości, jest kelnerką. Natomiast w wolnych chwilach lub właśnie dla poprawy nastroju idzie na zaplecze i wraz z Stefanem Cukiernikiem przygotowuje obłędne słodkości. Jej popisowym numerem jest sernik, podobno jest najlepszy. I właśnie to na ten sernik niegdyś poderwała swojego ukochanego Tomasza. Dodatkowo Jagoda jest, jak to się mówi, kobietą po przejściach. Była mężatką, wydawało się, że wszystko będzie, wiecie, pięknie i cudownie, a tutaj właśnie ząg. Niestety, w związku z tym, że Łukasz ją zdradził, czyli jej mąż, czeka ją rozwód. I mimo że pierwotnie Jagoda zakładała, że rozwód obędzie się, odbędzie się bez większych atrakcji, że się dogadają, że rozwód będzie za porozumieniem stron, to właśnie do niej dociera, że nie do końca, że Łukasz chce rozwodu z orzekaniem o winie, co więcej oczywiście winą za rozpad tego małżeństwa, mimo że to on ją zdradził, chce obarczyć Jagodę, to jeszcze dodatkowo zaciera łapki na jej kamienicę, w której mieści się przecież jej ukochana cukiernia. Jakby tego było mało, to okaże się, że właściciel tejże cukierni ma problemy finansowe, które zaczną dosyć mocno niepokoić Jagodę. Mamy już dwa zakalce, dwa ząki. Czy coś jeszcze może pójść nie tak? Ano niestety, ale również ukochany Tomasz, w którego ramionach odnalazła szczęście po rozstaniu ze swoim mężem Łukaszem także okazał się innym człowiekiem, niż się tego spodziewała. Jeszcze Wam nie wspominałam, że rodzice nie do końca popierają jej rozwód. Mhm. Więc faktycznie, no, za ciekawie to ona nie ma. Ale nie myślcie sobie, to wcale nie jest smutna historia, to wcale nie jest dramatyczna historia i płakać na tej książce nie będziemy. Na szczęście Jagoda ma ogromne wsparcie u swojej siostry Agaty, u swojej przyjaciółki Laury, u swojego brata Huberta. Naprawdę gdzieś tam stoi za nią kilka jej życzliwych osób, które pomagają jej i próbują, żeby, wiecie, w niej wskrzesić, żeby była dzielną, pewną siebie, silną kobietą i żeby tego szczęścia szukała. I w momencie, w którym cały czas jej serduszko jest zranione, pojawia się nowy gracz. Pojawia się mężczyzna, który nagle sprawia, że serce znowu bije szybciej. Czy to właśnie w jego ramionach znajdzie szczęście? I co znaczy, że z tyłu książki mamy napisane tylko co się stanie, gdy na horyzoncie ponownie zjawi się ten, dla którego jej serce kiedyś tak mocno biło? To się nazywa dylemat. To jak to w końcu jest? Jagoda znajdzie szczęście? Więcej wam nie powiem. Wszak nie mogę wam zdradzić całej historii. Gorąco was zachęcam do przeczytania. Myślę, że jeżeli lubicie literaturę kobiecą, jeżeli lubicie czytać o dylematach miłosnych, o zawirowaniach, o realizmie, bo ta książka naprawdę moim zdaniem jest bardzo realna. To nie jest tylko słodko-cukierkowa historia. To ja Wam gorąco, gorąco polecam właśnie tą lekturę. Trzy godziny minęło. W tym momencie wyłączam piekarnik, nie otwieram drzwiczek. Nie otwieram drzwiczek również podczas pieczenia bezy. Wyłączam piekarnik i ustawiam minutnik na piętnaście minut. Po upływie piętnastu minut lekko uchylam drzwiczki piekarnika i ustawiam minutnik na dwadzieścia minut. Kiedy już te dwadzieścia minut minęło, spokojnie wyjmuję bezę już na zewnątrz, stawiam ją na blacie, daję jej ostygnąć, przekładam bezę na paterę, na której będę później ją podawać i chowam ją do lodówki. Warto wspomnieć, że jeżeli mam przygotować bezę na jakiś dzień, to przygotowuję ją sobie wcześniej. Piekę ją późnym zazwyczaj wieczorem, wstawiam ją na całą noc do lodówki, dopiero rano ubijam śmietanę i układam na niej owoce. Wybór śmietany do ubijania z mojego punktu widzenia jest bardzo istotny, wiem, że każdy ma swoje preferencje. Ja osobiście najbardziej polecam śmietankę trzydziestoprocentową marki C O T, śmietanka Primo. Ona jest dosyć rzadka. Istotne jest, żeby również ta śmietana była bardzo, bardzo zimna, kiedy przejdę do etapu jej ubijania. I na moją bezę będę potrzebowała dwa takie opakowania, czyli czterysta gramów śmietany i około łyżkę do półtorej dużej łyżki cukru pudru. Cukier puder dodaję, tak jak i klasyczny cukier do piany, dopiero kiedy ta śmietana już jest na sztywno przeze mnie ubita.
I nasza pavlova skończona. Ta, powiem Wam, wyszła mi faktycznie większa niż dwadzieścia jeden centymetrów i jest dosyć w związku z tym niska. To od Was zależy, czy pavlova będzie mała i wysoka, czy właśnie większa i niska. Natomiast ta, muszę przyznać, że wyszła mi bardzo, bardzo równa. Ja do dekoracji wybrałam borówki, maliny, porzeczki, truskawki i płatki bratków. No i dajcie znać, co myślicie. A ja Wam serdecznie jeszcze raz dziękuję za oglądanie tego filmu i zapraszam Was gorąco do kolejnych.